Musicie Państwo wiedzieć, bo to trzeba przypomnieć, że Ryszard to jest rodowity człowiek z Siedlisk. Stąd pochodzi, tu się urodził i bardzo wiele historia, czy bardzo wiele zawdzięcza Ryszardowi historia, wyjaśnienie tych ciemnych, ciemnych plam z historii, czy tam rzeczy, których do tej pory nie wiedzieliśmy. Ryszard bardzo wiele z nich wyjaśnił. Jest pasjonatem od wielu, wielu lat, zbiera materiały związane z, nie tylko z Siedliskami, ale z całym regionem tutaj dookoła. Myślę, że wszyscy Państwo oglądacie jego zdjęcia na Facebooku. Wszyscy, <laughs> myślę, które pokazują ten nasz cały region, który jest przepiękny, a stare zdjęcia są też przepiękne. No i mieliśmy okazję w tym roku uhonorować redakcję portalu historycznego Tomaszów Lubelski Bełz Rawa Ruska statuetką zasłużony dla gminy Lubycza Królewska. Ryszard nie mógł uczestniczyć w tej uroczystości piętnastego czerwca, więc postanowiliśmy, że tą statuetkę otrzyma dzisiaj. Tutaj. Gorące brawa dla Ryszarda.
Jeszcze raz chciałbym serdecznie wszystkich powitać na kolejnym już lipcowym regionalnym pikniku w Siedliskach. Tegorocznym tematem, podobnie jak to miało miejsce podczas pierwszego pikniku zorganizowanego w dwa tysiące osiemnastym roku, będą nazwiska mieszkańców Siedlisk w osiemnastym wieku. Przypomnę, że już wtedy udało się ustalić większość nazwisk mieszkańców Siedlisk i udało się tym potwierdzić, że mają blisko trzystu, minimum trzystuletnie korzenie w Siedliskie. Czy to Wewroccy, Kopczaccy, Lewkowie, Łuszczyńscy, Durkiewicze, Fedusy, Maksymce, Potoplaki, Latawce, Kolasowie i wiele innych wymienionych wtedy, a bardziej szczegółowo będą one opisane w najnowszym nowym roczniku lubickim. Znajdziemy tam krótkie podsumowanie każdego występującego w osiemnastym wieku nazwiska. Ja dzisiaj wspomnę o najbardziej zaskakujących odkryciach, które po raz, po raz kolejny wyróżniają Siedliska. Opracowanie bazowało na, na metrykach rzymsko- i grekokatolickich, a ostatnio także na, metryk, na metryce józefińskiej z tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku. Zapewne wielu z mieszkańców Siedlisk pamięta, że czasem łatwiej było kogoś zidentyfikować po przezwisku niż, niż po nazwisku. W osiemnastym wieku było jeszcze ciekawiej. Przezwiska były tak popularne, że używano je w metrykach, zastępując nazwiska. I tak mieliśmy na przykład Podlipnych, którzy tak naprawdę byli Fedusami, Nadolinnych, którzy byli Lewkami, Nagubnych, którzy byli Potoplakami. Sprawa się z jednej str-, strony wyjaśniła, bo po dokładniejszych badaniach i z pewnością pomoże to innym w badaniu swoich korzeni. Nie jest to koniec ciekawostek Siedlisk. Wiele osób oprócz przezwisk zapisywano pod dwoma nazwiskami. Występują one nie tylko w metrykach kościelnych czy cerkiewnych, ale i w metryce józefińskiej. Niezwykle popularne w tamtym okresie było w Siedliskach nazwisko Pańczak.
Z tym, że osoba o takim nazwisku bardzo często nosiła też drugie nazwisko, jak Lewko, Potoplak czy Fedus. I tak z czasem jeden brat urodził się pod nazwiskiem Pańczak, a drugi pod nazwiskiem Fedus. I tak z czasem jeden brat mógł mieć nazwisko Kolasa, a drugi Kolaszczuk. Jeden był Wolanowski, a drugi Ulanowski. Tych ciekawostek jest oczywiście o wiele więcej. Wszystkie zostaną wyjaśnione w, nasz, w mojej pracy i w pracy Bogdana Łyszczarza. Um, oczywiście przytaczam tu tylko małe fragmenty. Na zakończenie powiem, że z czasem podwójne formy zapisu przetrwały i blisko sto lat. To jest do drugiej połowy dziewiętnastego wieku. I tak nazwisko Nazarczuk w osiemnastym wieku było zapisywane w odmianach Nazarczuk, Nosarczuk, Nuszacz, Noszar, Nasar, Nooszar, Nasarczuk, Nosiarczuk. A sto lat później nadal funkcjonowało w odmianach Nazarczuk i Nosarczuk. Ja mam nadzieję, że temat nazwisk siedlisk Was zainteresował i sięgniecie po pracę o wszystkich siedliskich nazwiskach, która zostanie wydana jeszcze w tym roku, a która ukaże się w najbliższym nowym roczniku lubickim. Kolejna nasza praca będzie miała na celu przepisanie do każdego numeru domu, czyli do działki, wszystkich osób, które tam mieszkały przez okres dwustu lat. Ja bardzo Was dziękuję i zapraszam do naszej pracy, która ukaże się w grudniu.
Chciałam skorzystać z okazji, że jest to kolejny piknik regionalny, a panowie byli kilka dni temu u nas w przedszkolu. E, opowiadali ciekawe rzeczy o regionie. Dostaliśmy również prezenty od pana Rysia, jak zwykle cenne i jak zwykle po prostu co roku, to już jest jakaś tradycja powoli. Więc bardzo, bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni. Dziękujemy za tą działalność na rzecz, na rzecz naszego przedszkola. I przygotowałam takie podziękowanie dla pana Ryszarda Gawrysia za pracę na rzecz przedszkola samorządowego w Lubyczy Królewskiej. Bardzo serdecznie, Rysiu, gratuluję. Bardzo jest nam miło, że mamy taką współpracę. No i oczywiście dla Stowarzyszenia Regionalnego Siemowit. E, Dziękujemy bardzo i, i cieszymy się, bo też już długo współpracujemy i mamy nadzieję, że współpracować nadal będziemy.